Witajcie. Dziś pokażę wam, jak zrobić dom w baobabie. Najpierw szukamy baobabu. Na przykład tego. Nie, nie. Tego. Po jego znalezieniu tworzymy lub szukamy siekierę. Następnie tworzymy wejście oraz drzwi. Następnie przystępujemy do zrobienia okna. Jak już go zrobimy, stawiamy w miejscu okna pochodnie. Robimy to po to, aby nic nieproszonego nie wleciało lub weszło do domku. Po zrobieniu tych czynności meblujemy domek. A teraz ciesz się domkiem w baobabie.